Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej oto gierki, z drugim odcinku, w którym wrzucam tego samego dnia. Poprzedni odcinek był chyba z, nie wiem chyba z jakiej gry, ale był chyba z ratowania. Dzisiaj są akurat dwa odcinki dziennie, potem jest 11 sierpnia, potem 13, a potem przerwa, więc pamiętajcie, że co 2 dni są zawsze filmy, co 2 dni, więc pamiętajcie, a was zapraszam do oglądania.
Tygodnie ponad temu, więc troszeczkę dawno. Jeszcze będzie kilka odcinków z farminga, może jeszcze jeden odcinek będzie z farminga. No i chyba będzie koniec tych odcinków z tej serii niestety, ponieważ wrzesień już się zbliża powoli, a we wrześniu będę nagrywał te gierki, które są nadal. Może GTA jeszcze będzie z wyjątkiem, ale GTA to 2 tygodnie, co jeden tydzień. Na razie jest Fortnite i Rocket League na stałe, cały czas. Ale gierki też czasami będę wymieniał pomiędzy GTA oczywiście, żeby to było jakoś tam zachowane, to wtedy GTA się będzie pojawiało co miesiąc, więc no, nadal jest śnieg. Nie wiem, co z tym śniegiem mam w ogóle zrobić, bo trochę go tutaj odkurzyłem, ale pobawię się troszeczkę tym śniegiem jeszcze, bo troszeczkę go nie odśnieżyłem, a już jest ta zima. Już tam nam ten śnieg trochę popsuł nam te plany. No. O to chodzi z tym śniegiem, w ogóle gdzieś wczesna wiosna, nie jest? Nieważne z tym śniegiem, ponieważ on trochę tak przeszkadza w ogóle nam. No nie wiem, o co z tym śniegiem chodzi. Jeśli to go odciepam żeby ten. A X. Ten śnieg może, że to nam psuje troszeczkę nam plany. Nie wiem, co na tym dzisiaj odcinku będziemy robić, tak czy siak, ponieważ ten śnieg tak nam popsuje nam plany. No nic nie możemy zrobić. Nawet młócić nic.
No właściwie nie mogę kosić, nic nie mogę zrobić właściwie. Nie wiem, że pójdziemy sobie spać troszeczkę, że ta trochę wczesna wiosna minęła, w ogóle po nic tej sytuacji nic nie zrobimy. I jak sobie jeszcze mod na season w ogóle, czekajcie, muszę tak trochę to ogarnąć. To w ustawieniach jakimś cudem jest. Ustawienia, ogólne ustawienia gry. Tu nic nie widzę, okej, okej. Patrzę też po prostu, nie wiem, czy mogę tutaj coś w ogóle włączyć, ponieważ... Nic nie mogę włączyć w ogóle. Ten options klikam też nic. No dobra. Nie wiem, jak mogę wejść w tą mapkę season w ogóle. O kurde. To jest trochę przypiks. Nie wiem, nie wiem, czy to gdzieś tutaj w ustawieniach jest takie coś jak... A widzę modu na season, tylko nie wiem, jak włączyć tego season, zobaczyć kalendarz w ogóle, wiecie, o co mi chodzi, nie? Teraz, to właśnie będzie trwał długo, właśnie taki bezsensowny, ale no wiecie, to wszystko sobie ogarnąć, jak to działa na waszych oczach. I nie wiem, jak to się odpalać w ogóle mogę, nie wiem. Ten czas bym przesunął w ogóle. No i elegancko. Nie wiem, co z tym czasem zrobić teraz. Nie wiem, może to w opcji raczej to musi gdzieś być. Zobaczymy. Kurde, no nie wiem, jakbym to zrobił. Nie wiem, czy to jest w ogóle właśnie pokazane, jakby to zrobić. No nieważne, widzę, ale no nie mogę tylko seasona odpalić, nie? Mimo tego.
Da się odpala tego seasonda w ogóle? O, tak się to odpala. No jestem debilem. Tak, i to jest options. No i gituwa. Ekonomia. No i zobaczmy sobie ten kalendarz, jak to się robi. Mamy tutaj właśnie wczesną wiosnę, 1-3 dni. Okres siewu. A ja nic nie mogę w tym czasie zrobić, bo jest śnieg w ogóle. Dzisiaj jest o 15, mamy prognozę pogody. Pogoda jest taka normalna, ale czy będzie gdzieś w ogóle padać w ogóle, czy coś? Informacja o uprawie, ale właśnie. Oj, wyłączyłem chyba go, nie? No i wyłączyłem go. Właśnie jakby nam popsuł plany w ogóle. Zrobimy tak, żeby ten śnieg czasami włączyć na przykład na zimę i potem go wyłączać sobie, żeby to było taki klimacik, wiecie o co mi chodzi, nie? No i wreszcie coś mogę zrobić. No i zarąbiście. To jest options, to wkładamy pokaz menu season. No i gituwa. Teraz będziemy sobie dać, będziemy coś pokosić sobie już. W ogóle jest noc, ja sobie zmienię ten czas w ogóle. Jak się ten czas zrobiło nas? No 30 sekund tym razem ustawmy. Ale wiecie co zrobimy? I sobie pójdziemy spać, bo troszeczkę noc nam zbliżyła się nam. Nie, ten czas trochę muszę zmienić, wiecie. Do 6 rano się wyśpimy na chillku. No mamy drugi dzień, ale ja dopiero, a ja mogę jeszcze więcej spać. No ja, dobra, stawiłem sobie na przykład do 6 godziny, tak co mogę ustawić. Ojeju. To nocne żniwa dzisiaj będziemy robić. Czekaj, tu nie jest. Mamy bizona.
Gdzie są te nocne żniwa? Gdybym gdzieś tutaj coś sobie skosił. Tu mamy wszystko skopane. Na tym polu tak w ogóle nie wydaje mi się. A, bo mi się pole zresetowały. Pola mi się zresetowały na season właśnie. To zobaczymy sobie mapkę właściwie seasonda. Season, pokażę sobie prognozę. Mamy tutaj okres siewów, okres zbiorów, czyli możemy sobie coś zasiać na przykład. Czyli możemy czasem często sobie coś siać w ogóle, pszenicę. No okej. Dzisiaj będziemy chyba sobie robić zasiewy, tylko musimy trochę poczekać. Tam gdzieś jest latarka, bo jak się powiem, że się była latarka, o. To będziemy do domu. Nic nie mogę w tym czasie zrobić, jakąś latarkę. O, sen, mogę jeszcze sen zrobić. To zrobimy jeszcze tak z 4 godziny, nie? Zaraz się nam odpali. Jeszcze jest 5 rano, ale powinien być już dzień w ogóle jeszcze. Jeszcze jest noc. Może wyjdziemy stąd i jeszcze mogę iść spać? A mogę. To jeszcze tak z 2 godzinki zrobimy na pewno. I już jest dzień, znaczy rano. No ile będziemy zrobić, te zasiewy będziemy robić. Więc my w dzisiejszym odcinku ten kombajn będziemy sobie odłożyć. Możemy sobie jakieś szybkie, sobie wysypiemy to. No dzisiaj drugi dzień. Season. Dzisiejszą prognozę pogody, czyli będzie gdzieś padać w ogóle? No nie będzie nic padać, więc... Mamy sobie 6 rano, tak będzie dzisiaj cały dzień, dobra, dzisiaj nic nie będzie padało, czyli bardzo fajnie. Gdzieś tutaj miałem swoją waltrę schowaną. A, tam jest chyba gdzieś, dobra. No sobie może jakieś szybkie cięcie, może jakieś szybkie cięcie. Będziemy coś dzisiaj siać. Na tym polu będę chyba kultywowała pole właśnie, może to zrobimy. Bo może podniesiemy ten stan odcinków, dajcie znać. Wystaw ruleczkę. No i cóż. Jakiś może mod odpalimy na ten znak, żeby dostać jakieś 100 tysięcy za godzinę. Też byłoby dobre. Dobra. To my sobie zrobimy tutaj tak. Więc tak. Ja wychodzę z tego kombajnu. Biorę Nikolanda i widzimy się wtedy, jak będziemy kupować, będziemy może kupować kultywator, albo mamy go na mapie i zasiedziemy pole numer 21, będziemy siać, albo to pole jednak. To 20 pole będziemy tutaj coś siać sobie, może jakąś pszenicę, potem jakąś trawę będziemy sobie kosić, kto wie, żeby tutaj coś się zrobić, więc myślę, że no. A ja tutaj sobie coś siał, to bym chciałbym coś sobie tu zmienić. Chciałbym zmienić sobie ten ustawienia.
Zrobimy tak, żeby będzie trwało to 21 dni będzie trwał pora roku, żeby tak było. No dobra. Nie wiem, czy w ogóle mam jakąś tutaj ten, dobra. Tutaj będzie szybkie cięcie za niedługo, ale dobra. Będziemy się po krótkim cięciu. Mam mały problem, muszę sobie chyba kupić obciążnik, bo niestety nic nie mogę z nim zrobić. Serio. I ktoś mi też pisał na mojej grupce prywatnej, że podobno da się ten to zmodyfikować podobno i sobie mogę podczepić, ale nie, najpierw zobaczę to. O nie, mogę to podczepić, myślałem, dobra. Czyli mogę sobie obciążnik podłożyć. Kiedyś nie mogłem podłożyć obciążnika, teraz mogę. Się nie wiem, o co z tym chodziło. Dobra, chyba normalnie, dobra. Widzimy się po krótkim znowu cięciu.
Jesteśmy właśnie na miejscu i zrobimy chyba timelapsa, jakby to będziemy sobie to obcinać w ogóle, ponieważ będzie to bardziej lepsze, więc chyba zrobimy timelapsa. Więc zrobimy timelapsa, nie to tamto pole, więc za chwilę zrobimy timelapse, tylko to podjedziemy i chyba teraz robimy timelapsa, więc zaczynamy go. Coś mi się tu zepsuło, ponieważ niszczę plony. Tylko muszę pozmienić sobie trochę to ustawienie gry. Niszczenia, bo nie to chyba było tutaj. Tu nie widzę tego, tu też nie. To chyba tutaj będzie, co? Gdzie to jest? Bo ja niszczę plony w ogóle tam, gdzie wjadę. Nie wiem, od czego to zależy, gdzie teraz. To też nie będę niszczył, nie? Nie wiem, od czego to zależy, bo tutaj jak jadę po tym polu, to niszczę w ogóle plony. No dobra, nieważne. Kurde, nie wiem, coś mi tu nie pasi, coś mi tu nie pasi. Poczekajcie chwilkę. Więc widzimy się po cięciu, jak to ogarnę wszystko. Bo to wtedy jest tutaj. No to jest to samo. Od czego to zależy? Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Nie ma w ustawieniach tego? To są chwasty, ty. Nie, no chyba nie to.
Zaraz to wszystko ogarniemy. No nie wiem, czego to zależy, ale no nieważne. A, ziemia zamarzła, czyli nie mogę nic robić, tak czy siak. Dobra, czyli kończymy ten odcinek, bo nic nie zrobimy na polu. No dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku. Na tym polu raczej nic nie zrobimy. No po tym śniegu to się w sumie zamarza, więc dobra, nieważne. Zobaczmy sobie może Season, jak to działa. No dobra, no to ci jedziemy kończyć ten odcineczek. Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Do zobaczenia.